Ok, to jesteśmy w środku. Tu mamy taką szafę. O. Wieszaki. I idziemy. O, nie zwracajcie uwagi, no wiadomo. Już troszkę porozrzucałem swoich rzeczy. Tu Wam zaraz pokażę hit. Taki telewizor, już jestem drugi dzień, ale jeszcze go nawet nie włączałem. Klima. Powiem Wam, że wydajna i nie śmierdzi. Także okej. Jest tu ogólnie wysoko. Naprawdę jest wysoko. I teraz, o tutaj jeszcze można sobie odpocząć, ale patrzcie. Patrzcie, co tu się dzieje. O. To wyszło z tych, że tak powiem. Niestety. Dobra, jeszcze wrócę. Bo zaraz po wejściu. Tu mamy jeszcze jedne drzwi. O, i jesteśmy w łazience. Jesteśmy w łazience. Tak. Prysznic. Tu mamy ręczniki, tam dwa szlafroki. Z prysznica korzystałem. Fajnie. Natomiast, no patrzcie, to niestety nie działa. Choćbym chciał, próbowałem, nie działa. Powiem wam, jaka paranoja jest. Tu mamy mydło w płynie. No, mydło w płynie pod prysznicem, ok, spoko. Natomiast takie samo mydło powinno być no tutaj, prawda? No bo jak chcemy sobie twarz umyć, ręce po przyjściu, no to co? To trzeba praktycznie wejść do kabiny, albo tu się nachylić bardzo tak intensywnie, No i spuścić sobie troszkę. To jest nieporozumienie. Aha, i na wejściu wczoraj też miałem tylko jeden papier. Mamy już kolejny dzień, więc no, pół papieru zużyłem. Natomiast wolałem go zabrać i zobaczyć, czy chociaż dostanę, bo podejrzewam, że jakbym te pół rolki zostawił, to nie dostałbym następnego papieru, a nie chciałby mi się schodzić i prosić. Ale może byłoby inaczej, nie wiem. Dobra. I tu mamy taki oto pokój. Troszeczkę inaczej była ta pościel zrobiona. Wiadomo, już spałem. Już spałem i pani mi to dzisiaj ogarnęła na swój sposób. No i tam biurko, laptop. Słuchajcie, no... Aha, no i klima. Powiem wam, klima jest wydajna. I tu, i tu jest czyściutko, naprawdę momentalnie schładza i trzeba wyłączać. Natomiast powiem wam jedną paranoję. Leżymy sobie już w łóżku, prawda? No i chcemy pójść spać. No to powinien być włącznik i wyłącznik, no gdzieś tutaj przy łóżku, prawda? Tego światła, niestety. Ale myślicie, że to jest ten włącznik, o tutaj, o, żeby wyłączyć to światło. Niestety. Zobaczcie. Światło się dalej pali, a my po prostu tutaj zgasiliśmy. To jest nieporozumienie totalne, totalne. A żeby wyłączyć w pokoju, trzeba aż tutaj pójść. I wtedy wyłączamy tu, no i tam, gdzie śpimy. Nieprzemyślane totalnie. Zobaczcie, wszystkie te kable na takie złodziejki. To jeszcze nic, tu jest hit. O, zobaczcie. To jest hicior. A, oczywiście pilota trzeba sobie poprosić. W recepcjonen, bo no nie ma. Telefonem próbowałem zadzwonić na recepcję, niestety bezskutecznie. Zobaczcie, jak to jest poklejone. O. Nie, nie, nie. Tu nic, to nie działa. Taka sytuacja. To są lata 90., dlatego no, do współczesnego Bristolu nijak się to ma. Jeżeli chcecie jeszcze jednego szoku doznać, patrzcie. Taki mam piękny widok. Gołębie srają. Już od rana słychać ich boruczenie. Nie, to jest... No na szczęście jestem tu tylko 2 dni.
Natomiast no jest czyściutko, tutaj nie można nic powiedzieć. Pościel ma jakiś taki specyficzny zapach, nie odpowiada mi. Natomiast no, na pewno drugi raz bym tutaj nie przyjechał. Wolałbym w Tarnowie coś innego wybrać. No ale pokazałem. No to czas na śniadanko. Tu mój stolik. Tak to wygląda. Kończę mój trzydniowy pobyt w Tarnowie. Jeszcze sobie jakiś spacerek delikatny. Także podsumujmy hotel Bristol. 4 gwiazdki. Słuchajcie, no 4 gwiazdki to tak mówię, końcówka lat 80., początek 90. Natomiast no, co kto lubi, mi zależało tutaj, żeby było to centrum, żeby nie musieć daleko chodzić. Hulajnogi mam pod nosem, więc sobie wszystko praktycznie hulajnogami zjeździłem. Mamy czerwiec 2024. To powiem Wam, że super rozwiązanie, jakieś karnety macie na tych hulajnogach Bolta, 10-minutowe, 30, 40, naprawdę to wychodzi za grosze i sobie śmigacie. Tylko pamiętajcie, pierw wejdźcie na hulajnogę i później się odepchnijcie, bo ja zrobiłem, że pierw ją odepchałem i niestety się wieszały. No hotel no bez szału. Natomiast obsługa bardzo miła. No ale wszystko jest jak początek lat 90. Ale internet ok, czyściutko. Bez wodotrysków. Tak bym to powiedział. Natomiast kolejny raz w Tarnowie jak będę, wybiorę coś innego.